Szukanie odpowiedników wśród diod będzie naszym kolejnym tematem w cyklu odcinków o zamiennikach. Zagadka z poprzedniej części dotyczyła możliwości zamiany tranzystora dwa N trzydzieści pięćdziesiąt pięć przez tranzystor dwa N trzydzieści cztery czterdzieści dwa, a ściślej mówiąc, czy można to zrobić. Odpowiedź brzmi w zasadzie tak, ale jeśli wymagalibyśmy prądu ciągłego kolektor-emiter wyższego niż dziesięć amperów, to wtedy już nie możemy użyć dwa N trzydzieści cztery czterdzieści dwa. Może to mieć miejsce na przykład, kiedy projektujemy zasilacz o prądzie wyjściowym powyżej dziesięciu amperów, na przykład dla zasilania C B radia. Tutaj dobrym zamiennikiem mógłby być popularny dwa N trzydzieści siedem siedemdziesiąt dwa, mający prąd emiter-kolektor na poziomie dwudziestu amperów. To tyle w temacie zagadki, a teraz wracamy do naszych diod. Zanim zacznę o zamiennikach dla diod, musimy zastanowić się nad ich podziałem, bo mamy wiele rodzajów diod. Z tego podziału wykluczamy na razie diody oczywiście w postaci lamp elektronowych. Interesują nas tylko diody półprzewodnikowe. Mamy zatem diody uniwersalne, diody prostownicze, diody impulsowe, diody Zenera, diody L E D, diody pojemnościowe, diody tunelowe i mikrofalowe, diody laserowe oraz inne rodzaje diod, na przykład diody P I N, fotodiody czy diody Gunna. Jak widać, mamy sporo rodzajów, nie pozostaje nam nic innego, jak omówić je po kolei. Oczywiście w kontekście szukania zamienników dla nich. Diody uniwersalne to nie są to diody do wszystkiego, jak wskazywałaby ich nazwa. Są to tak zwane diody ogólnego stosowania, gdzie nie występują ani nadmiernie wysokie napięcia, ani duże prądy. Służą one często jako przełączające do detekcji sygnałów oraz jako prostownicze dla niewielkich prądów i napięć. Diody takie mogą być krzemowe, zbudowane w oparciu o półprzewodnik na bazie krzemu oraz diody germanowe. Diody germanowe charakteryzują się niższym napięciem przewodzenia w granicach zero przecinek dwa do zero przecinek trzy dziesiątych wolta, a krzemowe, jak wiemy, mają napięcie przewodzenia na poziomie zero przecinek sześć do zero przecinek siedem dziesiątych wolta. Typowym przedstawicielem diody uniwersalnej jest model jeden N czterdzieści jeden czterdzieści osiem. To są takie diody, jak tutaj widzimy. Jest to chyba najpopularniejsza dioda tego typu. Jej parametry widzicie na planszy. Jeśli chodzi o diody germanowe, to również czasem się jeszcze je stosuje i spotyka się tutaj modele na przykład A A P sto pięćdziesiąt trzy lub jeden N trzydzieści cztery A. Jeśli więc szukamy zamiennika dla diody uniwersalnej krzemowej, to prawdopodobnie jeden N czterdzieści jeden czterdzieści osiem będzie najlepszym wyborem, jeśli jej parametry nam odpowiadają. Właśnie, a jakie parametry diod uniwersalnych powinniśmy brać pod uwagę przy szukaniu zamiennika? Będą to maksymalne napięcie wsteczne oraz maksymalny prąd przewodzenia. I właściwie te dwa parametry wystarczą do szukania zamiennika dla diody uniwersalnej. Oczywiście mamy jeszcze wiele innych parametrów, ale są one już mniej istotne w grupie diod uniwersalnych, takich jak te. Diody prostownicze, jak ich nazwa wskazuje, służą do prostowania prądu przemiennego, a ich główną cechą jest zdolność do przewodzenia prądu o dość dużym natężeniu. Jeśli szukamy zamiennika dla diody prostowniczej, dla prostowania prądu przemiennego pięćdziesiąt herców, czyli dla klasycznych prostowników, to musimy wziąć pod uwagę maksymalne napięcie wsteczne i maksymalny prąd przewodzenia. I właściwie to wystarczy. Oczywiście trzeba także w tym przypadku wziąć pod uwagę obudowę, w jakiej był oryginał i zastosować najlepiej taki sam jej typ, aby nie było problemów z mocowaniem na przykład na radiatorze. Specyficzną obudową dla diod prostowniczych jest oczywiście mostek prostowniczy złożony z czterech diod w jednej obudowie. Takie mostki również posiadają parametry, takie jak dla pojedynczych diod i możemy kierować się tymi samymi założeniami również co do obudowy mostka prostowniczego, czyli trzeba, jak będziemy szukać zamiennika, no to trzeba mniej więcej dopasować jego wielkość i możliwość przykręcenia na miejsce starego. Tam, gdzie potrzebujemy diod prostowniczych o małym napięciu przewodzenia, możemy użyć diod Schottkiego. Ich spadek napięcia w kierunku przewodzenia wynosi tylko około zero przecinek dwa zero trzy dziesiątych wolta zamiast zero przecinek sześć zero siedem. Jednak ich maksymalne napięcie wsteczne jest niewysokie i wynosi maksymalnie około stu woltów. Czyli przy doborze zamiennika dla diod Schottkiego musimy o tym pamiętać. Jeśli nasza dioda prostownicza będzie pracowała w obwodzie prądu przemiennego o wyższej częstotliwości, na przykład w przetwornicy, to musimy wziąć pod uwagę jeszcze jeden parametr, tak zwany maksymalny reverse recovery time. Po polsku możemy ten parametr nazwać maksymalnym czasem, w którym dioda potrafi przełączyć się ze stanu przewodzenia w stan zaporowy. Na przykład dla wspomnianej uniwersalnej diody jeden N czterdzieści jeden czterdzieści osiem wynosi on cztery nanosekundy. Dla diod zwykłych prostowniczych, na przykład takich jak jeden N cztery zero zero siedem, w ogóle nie podaje się tego parametru, a dla diod szybkich wynosi on od kilku do kilkudziesięciu nanosekund. Czyli właściwie diodę jeden N czterdzieści jeden czterdzieści osiem można by zaliczyć do diod szybkich, ale pamiętajmy, że nie jest to dioda prostownicza i jej prąd przewodzenia jest niewielki. Dlaczego ten parametr jest taki ważny? Otóż gdybyśmy zastosowali zwykłą diodę, na przykład jeden N czterdzieści zero siedem, w obwodzie prostownika dla zasilacza impulsowego, to zaczęłaby ona się bardzo nagrzewać, bo po prostu nie nadążałaby za zmianami prądu o wyższej częstotliwości. I tutaj również dobrze sprawują się diody Schottkiego, które mają recovery time odpowiednio krótki. Zatem dobierajmy do zamiennika recovery time krótszy lub taki sam, a nigdy dłuższy.
Diody impulsowe są stosowane tam, gdzie mamy do czynienia z krótkimi impulsami o stromych zboczach. Diody takie muszą mieć zdolność szybkiego wchodzenia w stan przewodzenia i równie szybkiego przełączania w stan zaporowy. Czasy tych przełączeń muszą być liczone w mikrosekundach, a najlepiej w nanosekundach. Aby uzyskać jeszcze krótsze czasy przełączeń, poniżej nanosekundy, stosuje się diody na bazie arsenku galu zamiast krzemu czy germanu. Podczas doboru zamiennika dla diody impulsowej musimy zwrócić uwagę oprócz napięcia wstecznego i prądu przewodzenia, również na napięcie przewodzenia, które będzie zależało od zastosowanego typu półprzewodnika oraz oczywiście czas przełączania, który tutaj jest kluczowym parametrem. I tutaj co ciekawe, nasza uniwersalna dioda jeden N czterdzieści jeden czterdzieści osiem może być z powodzeniem zaliczona do diod impulsowych, bo ma czas przełączania cztery nanosekundy. Podstawowym parametrem diod Zenera jest oczywiście napięcie kontrolowanego przebicia, czyli napięcie Zenera. Oprócz tego mamy oczywiście inne parametry, jak napięcie przewodzenia, prąd stabilizacji, rezystancja dynamiczna i współczynnik temperaturowy. Jednak nam w zasadzie przy doborze zamiennika dla diody Zenera wystarczą tylko dwa, czyli napięcie Zenera i moc diody Zenera. Napięcie Zenera dla diod y, takich wynosi od około trzech woltów, nawet do kilkuset woltów, a y, moc zależeć będzie oczywiście od wielkości obudowy. Widzimy, że dla diod Zenera o mocy pół wata to są takie malutkie obudowy, natomiast dla diod Zenera o mocy jeden i trzy dziesiąte wata to są takie trochę grubsze. Widzimy, że takie trochę grubsze obudowy są niż dla diod półwatowych. Istotny będzie oczywiście także dobór obudowy dla zamiennika, aby dopasować ją do układu, w którym pracuje. Trzeba także pamiętać, że kiedy nie mamy wyjścia, możemy łączyć diody Zenera szeregowo w celu dobrania odpowiedniego napięcia przebicia. Oczywiście powinny to być diody o tej samej mocy, natomiast łączenie równoległe diod Zenera oczywiście nie ma sensu. Diody L E D, wiem, że nie powinno się tak mówić, bo w skrócie L E D jest już zawarte słowo dioda, ale pozwólcie, że tak będę je określał, bo to kwestia przyzwyczajenia. A więc diody takie mają kilka specyficznych parametrów, których nie mają inne diody, inne rodzaje diod. Możemy podzielić je na parametry elektryczne oraz parametry świetlne, no bo diody emitują światło i jest to ich głównym zadaniem. Nas oczywiście będzie interesował problem zamienników dla diod L E D i w tym przypadku niestety możemy napotkać na spore wymagania w tym zakresie, ale nie zawsze. Jeśli nasza dioda L E D będzie tylko na przykład sygnalizatorem włączenia jakiegoś urządzenia, czy też będzie oświetlaczem skali odbiornika, czy podświetleniem przycisku, to powinniśmy w zasadzie dobrać tylko jej barwę, wielkość i jasność świecenia. Ale nie zawsze będzie tak łatwo. Jeśli nasza dioda L E D będzie pracowała powiedzmy w lampie służącej do oświetlenia wnętrza i jest ona jedną z wielu diod w takiej lampie, to będziemy musieli dobrać dosyć precyzyjnie jej parametry, a najlepiej zastosować taki sam typ, jak był oryginalnie. Nie zawsze jest to proste, więc dowiedzmy się, jakie parametry mają diody L E D. Zacznijmy od parametrów elektrycznych. Mamy tutaj napięcie przewodzenia, moc, maksymalny prąd przewodzenia, maksymalne napięcie wsteczne, maksymalną temperaturę złącza oraz rezystancję termiczną diody. Pierwszy parametr określa nam, przy jakim napięciu przewodzenia dioda zaczyna nam świecić i napięcie to zależy od barwy światła emitowanego przez diodę. Widzimy, że pozostałe parametry są podobne jak dla zwykłych diod. Dwa ostatnie parametry odnoszą się do diod większej mocy, które wymagają chłodzenia struktury. Dla małych diod L E D w plastikowych obudowach, takich jak tutaj mamy, o średnicy od trzech do dziesięciu milimetrów, nie musimy ich brać pod uwagę. Mamy również kilka parametrów świetlnych dla diod L E D. Są to strumień świetlny, światłość, luminancja, temperatura barwowa dla diod białych, długość fali świecenia dla diod kolorowych, kąt świecenia oraz wskaźnik oddawania barw. Parametrów tych, jak widzimy, jest dość sporo i niestety, kiedy chcemy precyzyjnie dobrać zamiennik dla diody L E D służący jako element oświetlenia użytkowego, należy wszystkie wziąć je pod uwagę. Jeśli chcemy dobrze dopasować diodę do innej grupy, do grupy innych diod, na przykład w jednej lampie. Ale tak jak mówiłem, odnosi się to raczej do diod stosowanych do oświetlenia pomieszczeń lub otwartych przestrzeni użytkowych. Oczywiście obudowa diody L E D również jest ważna przy szukaniu zamiennika. Musimy mieć możliwość zamocowania jej na miejscu oryginału lub zaprojektowanego footprintu, a zwłaszcza dotyczy to diod L E D do montażu powierzchniowego, czyli diod S M D. Diody pojemnościowe są to diody, które w kierunku przewodzenia zachowują się jak zwykłe diody uniwersalne, ale w kierunku zaporowym wykorzystuje się ich pojemność złącza, która zmienia się pod wpływem napięcia polaryzującego diodę w kierunku zaporowym. Oczywiście kiedy napięcie rośnie, pojemność diody również rośnie. Diody takie dzielimy na varicapy i waraktory. Varicapy mają pojemność od dwudziestu do dwustu pikofaradów, w zależności od przyłożonego napięcia wstecznego. Waraktory mają tę pojemność mniejszą, od mniej więcej jednego do dwudziestu pikofaradów, ale mogą pracować przy bardzo dużych częstotliwościach, nawet setek gigaherców. Parametry diod pojemnościowych to zakres pojemności w zależności od napięcia oraz maksymalne napięcie wsteczne, które nam reguluje tą pojemność. Przy doborze zamiennika musimy więc dobrać, czy chcemy zamiennik dla varikapu, czy dla waraktora, to po pierwsze, oraz dobrać zakres pojemności oraz jak zmienia się ona przy zmianach napięcia wstecznego. Diody laserowe, diody P I N i inne również trudno jest zastąpić. Oczywiście jeśli mamy do wymiany diodę laserową we wskaźniku, takim, którego używa się na prelekcjach do wskazywania na planszy, to nie musimy użyć dokładnie takiej samej diody jak oryginalna. Możemy sobie wybrać jakiś inny model, byle pasował on do obudowy wskaźnika, miał ten sam kolor i podobną moc. Ale kiedy w serwisowanym urządzeniu, powiedzmy odtwarzaczu D V D, mamy do wymiany czytnik z diodą laserową, to raczej musimy zastosować tam oryginalny jego typ, tak po prostu będzie prościej.
Podobnie będzie z fotodiodami. To tyle w temacie zamienników dla diod i na koniec zagadka oczywiście o diodach. W tym odcinku wspomniałem o diodach mikrofalowych. Pytanie brzmi, czy znacie jakieś popularne zastosowanie takiej diody? Odpowiedzi udzielamy jak zwykle w komentarzach. Jeśli odcinek się podobał, kliknijcie kciuk w górę pod filmem. Zapraszamy Was do oglądania kolejnych odcinków na naszym kanale, no i subskrybowania go. Na Cupsell można zamawiać koszulki i gadżety z logiem Reduktor Szumu. Wpadnijcie na nasz profil R S Elektronika na Facebooku. Piszcie do nas na adres reduktorszumu małpa gmail kropka com, jeśli macie pytania. No i zapraszamy na kolejne odcinki.